Serdecznie witam wszystkie panny dzisiaj w lipcowym czytaniu. Kochani, dziękuję za lajki, za subskrypcje, za to, że jesteście i zachęcam do pozostawiania e, komentarzy pod filmikami. Również zapraszam na czytania prywatne, bo pamiętajcie, że to są ogólne czytania i nie z każdym, znowu mi tu coś wystaje, e, nie z każdym będą rezonować. E, a czytania prywatne możemy zrobić opisowe bądź też telefoniczne, w zależności jak Wam tam o, pasuje. I ogólnie co się u tej panny może w tym lipcu wydarzyć. Ja myślę, że panna będzie hmm, e, robiła jakieś ruchy, jakieś plany, e, jakieś przedsięwzięcia, takie pierwsze kroki. To nie będzie jakieś duże wow, ale jakieś tam tip-topki, tip-topki względem własnego miejsca pobytu, zamieszkania, tak, domu, mieszkania i tak dalej, i tak dalej. Może będziecie robić jakiś remont, może coś kupować do domu, ym, więc jakieś zmiany właśnie w tym obrębie. Tak jak mówiłam, to nie jest jakiś duży remont, że rozwalacie wszystko i, i, i tutaj zmieniacie, ale gdzieś jakiś zakup. Może będziecie meble wy, y, zmieniać, może podłogę, y, może kupować telewizor jakiś i tak dalej, i tak dalej. Także jakie zmiany w taką dobrą stronę gdzieś tutaj idą i z tego też będziecie zadowoleni. Ja bym powiedziała, że zmiany będą takie, na ile Wam fundusze pozwolą, a te no nie będą za duże, aczkolwiek gdzieś nie powinno Wam na takie podstawowe e, gdzieś e, plany zabraknąć. Również możecie się z kimś spotykać. To może być jakaś uroczystość domowa e, czy wśród znajomych, ale też mogą po prostu być jakieś grille, coś w tym stylu i to jest bardzo fajny czas, z którego będziecie zadowoleni. Również wyjazd się dla panny szykuje. Może wyjechać na wakacje lub po prostu gdzieś będziecie wyjeżdżać dalej, załatwiać pewne, mm, pewne rzeczy, które jakby idą z przeznaczenia. O, gdzieś życie Wam pewne sprawy koło Was, przy, przy Was postawi i trzeba będzie gdzieś coś jechać, załatwić, coś uzupełnić, coś odebrać, coś podpisać. Także tutaj ta droga jest. Ja myślę, że to będzie wszystko pozytywnie. Jeszcze Wam to wrzucę. Załatwione. Ale niemniej jednak uważajcie na e, choroby, znaczy choroby, hmm. Bardziej bym powiedziała to, co już macie, czyli gdzieś kręgosłupy, kości, ale też sprawy związane z, z moczem, tak? Czyli gdzieś tu układ moczopędny, może być jakieś zakażenie. No kobietki, uważajcie na te sprawy kobiece, bo też może coś tutaj takiego być. Nie widzę jakichś dużych problemów, ale gdzieś możecie właśnie narzekać, nie wiem, na pęcherz, na jakieś drogi moczowe, które gdzieś tutaj ulegną jakiemuś zakażeniu.
Samotność to jest to, co Wam bardzo panny doskwiera. Tak jakbyście, nawet jak jesteście w relacjach, to się czujecie samotne. No, z kimś mieszkacie, niby z kimś jesteście, ale żyjecie obok, a nie ze sobą. Jakby ten ktoś Was nie spełniał i Wy tak naprawdę musicie wszystko sami, sami zrobić, sami pomyśleć, sami załatwić. Ta druga osoba po prostu jest. No a wiadomo, panny, które są singlami, może tym bardziej Wam gdzieś ta samotność tutaj w tym okresie lipcowym doskwierać. No i co do tych singli, no taki no, no, no takie nic <laughs> na początku. No i to chyba da Wam troszkę, troszkę w kość, bo ja myślę, że gdzieś przyjdzie taki etap lub jest już taki etap, że Wy byście chcieli z kimś, nie wiem, z kimś wyjechać, z kimś pobyć, z kimś porandkować i ta samotność nie robi Wam dobrze. Wręcz przeciwnie, gdzieś działa negatywnie na wasz, jakby na wasz umysł, na, na waszą energię. Może się ktoś, ktoś tu pojawić do rozmowy, do pisania, ale to jest wszystko. No, tu, tu nie ma nikogo konkretnego. No, no nie ma, no co Wam powiem, to nie jest czas dla panny, aby się ktoś konkretny pojawił i to też jest, może dlatego, że to lato, że tak słoneczko i każdy chciałby takie motylki tam biegają i tak dalej, a tutaj tak, no gdzieś ta samotność Wam troszkę doskwiera. Może warto by było to zamienić, przerzucić na samorealizację, na zajęcie się swoimi sprawami, swoim hobby. Nie myśleć o tym, że na ten czas nikt się tam nie pojawia. Widocznie tak, no tak musi być, do czegoś to jest podobne. Może ta wasza druga połowa jeszcze nie jest wolna. Też tak się zdarza. Związki <clears throat> stałe. Tutaj też wyjazdy, wakacje, bardzo fajny, fajny czas. Uważajcie na te kręgosłupy i te kości, bo mogą gdzieś Wam przysporzyć problemów. Jakieś badania też, też u Was widzę, ale poza to, to, to taki, taki przerywnik, że tak powiem, ale poza tym ja myślę, że będziecie zadowoleni, troszkę taką energię dziecięcą wręcz sobie odnajdziecie, takie dziecko w sobie, które ma radość z wszystkiego, ale też pieniążki gdzieś przy domu będą, także myślę, że albo dostaniecie jakieś nieoczekiwane pieniądze, albo jakaś podwyżka, coś takiego i całkiem, całkiem będzie, będzie na wydatki, będzie na wydatki. Praca i finanse. I tu właśnie przy domu też widzę pieniądze, niekoniecznie z pracy zawodowej. Myślę, że to jest jakieś inne źródło, które gdzieś tam się przyczyni, że będziecie mieli wzrost finansów koło, koło siebie. Może to być coś nieoczekiwanego, a może jest też coś, co załatwiacie, bo tu mam kartę, kartę jakby rozmów, kartę pisania, kartę składania jakichś, może, może to jest jakiś kredyt, który też sobie bierzecie, też tak może być. W każdym razie, jeśli chcecie znaleźć pracę, to ja myślę, że tu nie ma większych problemów. E, karta rady. Chyba za bardzo się panny cofacie w tył. Ja myślę, że Wy częściej myślicie o swojej przeszłości niż o przyszłości. Być może za kimś tęsknicie, być może macie jakieś wydarzenia, które były negatywnie, negatywne i albo czekacie na jakiś powrót kogoś i sobie tam wyobrażacie, że nie wiadomo, co z nim będzie, czy z nią, albo po prostu nie możecie odpuścić jakiejś sprawy, która ciągle notorycznie do Was wraca i nie pozwala iść Wam do przodu. Rozmowa od serca. Szczerze porozmawiaj o swoich odczuciach ze swoją drugą połową. Także ta szczerość, trzeba czasami mówić o tym, co czujemy. Nikt sam się nie domyśli. Czy to jest w związku? Jeśli nie macie kogoś, to macie zawsze kogoś psia psie, macie kogoś, z kim gdzieś tam się spotykacie. Wyrzućcie to z siebie, to jest raz, a poza tym będziecie mieli wtedy okazję wysłuchać perspektywy osoby trzeciej i czasami nie zauważamy pewnych rzeczy, które są ewidentne, które są jasne, a my się blokujemy na wszystko, bośmy sobie coś tam w głowie e, ubzdurali, koniec, kropka i nie widzimy jakichś rozwiązań, czy też możliwości, czy po prostu nieraz trzeba się wygadać. Także pozdrawiam serdecznie.